Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry GeoGuessr. Słuchajcie, bardzo mi się podobało ostatnio ogrywanie tych polskich mapek, zwłaszcza jak mi je podsyłaliście, więc pomyślałem, że why not, spróbujmy zrobić sobie to samo dzisiaj. Eee, I co? Jest pod tagiem kolega, może nie kolega, ale kolega Ignacy. Eee, jest, widziałem polskie rynki miejskie. Więc to zdaje się być ciekawe, może odwiedzamy znowu jakieś mniejsze miejscowości w Polsce, które mają przepiękne rynki. To jest zawsze człowiek się czegoś dowiaduje, wy się dowiadujecie, a zwykle gdzieś tam turystyka po Polsce jest zwykle nam łatwiejsza niż, niż za granicę. Chociaż też nie zawsze, bo te ceny w Polsce są w różnych miejscach czasami strasznie dziwaczne i, i według mnie niepomiernie wysokie, dlatego jak czasami za granicę możemy pojechać wyjątkowo tanio. W każdym razie, e, może odwiedzimy miejscowości, któryś z widzów zawsze widzę, że się cieszycie o takie rzeczy, więc ta Zamość widziałem, że tyle osób się cieszyło, a to miło akurat. E, ale akurat Zamość jest wyjątkowo ładny, więc tak. E, Cristiano widzę, że ogrywał. Trochę osób, piętnaście dziewiętnaście tysięcy, czyli nie powinno być aż tak źle. Pięć lokacji, czyli tutaj nie ma jakoś specjalnie e, trudności. Wrzućmy sobie challenge trzyminutowy. No i co, zagrajmy sobie. E, game is about to start. trzyminutowy. Lubelska trasa podziemna. Czyżbyśmy znajdowali się na lubelskim rynku? Ależ oczywiście, że znajdujemy się chyba na szesnaście stołów. Ja nawet kojarzę tę knajpę. Wiecie, skąd to kojarzę? Jak byłem ostatnio na Polkonie. Tutaj się spotykałem z moimi rodzicami, bo oni też byli na rynku w Lublinie. O, stamtąd to jest brama główna. Yy, nawet powiem wam, gdzie sobie siedziałem, jak czekałem na nich. Tam jest taka ławeczka była. O, tutaj, tutaj za tymi ścianami była ławeczka i sobie siadłem, tutaj czekałem na tej ławce sobie <laughs> siedziałem. Tak, więc to kojarzę akurat. Yy, jesteśmy naprzeciwko knajpy Zwierzyniec na rynku Lublina. To jest dosyć proste. Yy, Zamek Lubelski. Obok zamku jest w takim razie rynek. No plus pochodzę z Lublina, więc trochę byłoby przykre, gdybym na przykład nie kojarzył. Yy, teraz tak, gdzie jest krakowskie Przedmieście? Brama Krakowska, tak? To jest krakowskie Przedmieście? To jest chyba krakowskie Przedmieście, tak mi się wydaje. Tak, bo to jest Plac Litewski, idziemy sobie z tej strony i wchodzimy. I słuchajcie, przechodzimy sobie przez Bramę Krakowską, czyli tą bramę, która była tam. Idziemy sobie ulicą Bramową, następnie dochodzimy na właściwy rynek i znajdujemy się o tutaj, szesnaście stołów, jak widzicie, to jest tutaj ta knajpa. My jesteśmy między szesnaście stołów a Zwierzyńcem, więc znajdujemy się na wysokości bliżej tu, czyli jestem gdzieś tutaj, o tak gdzieś, pomiędzy Biesów a o tutaj. To każda kamienica jest trochę inną knajpą, jak widzicie, nie? Więc ja myślę, że jesteśmy gdzieś tu, jeżeli się pomylimy, to tam kwestia kilku metrów, ale dokładnie tak, powinniśmy pięć tysięcy, tak jak się spodziewałem akurat. Więc najsik, najsik. To akurat fajne, ciekawe, że jakbym z Lublina nie wiedział, to by był wstyd, co? Eee, więc tak, dobrze, że wiedzieliśmy. Okej, dobra, gdzie jesteśmy teraz?
Cóż to za rynek? Cóż to jest za rynek? Jakiś Kopernik na, na rynku, w sensie jakiś astronom to by mogło sugerować. Kalisz. <laughs> Dobra, Kalisz. Kalisz znajduje się tutaj. Gdzie jest rynek w Kaliszu? Wiecie, że w Kaliszu nigdy w życiu nie byłem. Główny rynek w Kaliszu. Urząd Miejski, P K O B P, główny rynek, Anabeli, ulica jest. Dobra, B N P Paribas jest jakiś. Tu jest B G Z, B N P Paribas, oddział w Kaliszu. Dzień dobry. Pójdźmy na startową lokację. Jeżeli mam go po tamtej stronie, patrzę sobie w tę stronę. Ok, to ja powinienem znajdować się gdzieś tu. Tu widzę, że coś było budowane i nie wykluczone, że to jest właśnie ten budynek obecnie. Jakaś cukiernia Kleszcza. Dobrze mówię, jeżeli patrzę na północ, to stoję sobie tu i patrzę na północ tam, tak? Upewnijmy się. Tu jest jakiś Idea Bank, jest on oznaczony. Inaczej, jakiś świat optyczny. Jest optyk, tylko czy to jest ten optyk? Świat optyki. Świat optyki. Optyk Kalisz. Tak, czy jesteśmy w tym miejscu, w którym myślałem. Okej. To w Kaliszu też nigdy nie byłem. Jesteśmy praktycznie naprzeciwko głównego, głównych drzwi, że tak powiem. Jakkolwiek to nie zabrzmi. Więc pójdźmy sobie taką linią prostą. Ja myślę, że właśnie znajduję się gdzieś tu. No to by wychodziło, że jestem tu. Tak? No to by było to. Mogę się mylić o metr, ale to... Tak, no parę metrów się pomyliłem. No to jest kwestia już kliknięcia akurat i dokładności samochodu, gdzie się znajdował, więc to było też nie najtrudniejsze. To, to dosyć prosto idzie na razie. O, monumentalnie. Monumentalnie dosyć. Gotycko bym powiedział nawet, tak? Kościół akademicki, rynek staromiejski. Cóż to za rynek jest? Ruiny zamku, brama żeglarska, Kościół Świętego Ducha, Dom Kopernika. Mm. Urząd Miasta Torunia. No i dobrze. Znajdujemy się zatem na rynku w Toruniu. W Toruniu byłem kiedyś, jak byłem dużo młodszy. I potem byłem raz, odwiedziliśmy, słuchajcie, z Gimperem kiedyś, odwiedziliśmy naszego widza. Zaprosił nas nasz widz, bo założył pizzerię mój przyjaciel Grubas. Na Instagramie o tym pisaliśmy potem. Jaka to jest uliczka, żebym wiedział może. Jak? Pan Marii? Świętego Jacka, Żeglarska, Kopernika. Ha, dziwne, żeby to była ulica Kopernika, co? Tu jest kościół, rynek staromiejski, Różana, pomnik Mikołaja Kopernika.
Rynek, naleśnikarnia manekin. No widzę, oni wy też macie manekina? Przesrany, co? Um, Panny Marii. Żeglarska. Tu, to, to jest tu powinno być. Panny Marii. A wejdźmy tutaj. Rynek Staromiejski. No tak, to to jest tutaj. E, w porządku. To ja znajduję się zatem na rogu. Czyli ja jestem gdzieś tu. Szkoda, że niestety nie jestem w stanie zajrzeć. Tam jest salon T-Mobile. Widzę, bo to jest chyba logo T-Mobile. Pójdźmy odrobinkę dalej. Są te ogródki piwne, więc one mi troszkę przysłaniają. Po prostu są rynki, więc wiecie, tu się często zmienia, że tak powiem, co tu się znajduje. Pasta and Basta. <laughs> Gdybym znalazł. Fajna nazwa, to śmieszne. Ale są te takie ogródki piwne wszędzie. Hotel, jakiś restauracja, księgarnia decyzjalna, coś. Eee, niewiele tu widzę. No, ja bym powiedział, że znajduje się gdzieś tu właśnie, na rogu owego budynku. Tak myślę, że jestem tu. Pomyliłem się o ile? A tu byłem bardziej. Naprawdę? Co jest zdurniałem? Rynek Staromiejski, rynek Staromiejski. Okej, ja patrzyłem z zupełnie innej strony, tak? To o to chodziło? No nie wiem. Dobra, no w każdym razie pomyłka. No, znowu Zamość. Jak miło. No to nie było aż takie trudne. No dobra, chodźmy do tego Zamościa, słuchajcie. Znowu Zamość, słuchajcie, moi drodzy. Jesteśmy znów w Zamościu, przy Rynku Wielkim, na to by wychodziło, tak? I tu są owe schody przepiękne, tak? Urząd Miasta się tu znajduje. Przy Pałacu Zamojskim, tak? Chyba na to wychodziłoby. A ja może znaczy, upewnimy się, z jakiej ulicy wyjeżdżamy, co by nie było nieporozumień. Tabliczka ulicy poproszę. Zawsze wszystkie ulice pięknie są w Polsce oznaczone. A tu proszę ząg. Wycieczki szkolne, grupowe, Ella Travel. Nie macie adresu, proszę was. Z jakiej ulicy wyjeżdżamy? Tu jest ulica jakaś. I tu jest jakaś ulica. Chodź tędy. Naprawdę nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć? Grodzka. Czyli ja wyjeżdżam z ulicy Grodzkiej, wyjeżdżam tędy, tędy, tędy. Znajdujemy się tu, słuchajcie. Upewnimy się, że jesteśmy na takim zakrętasku małym. Wyjechaliśmy. No, ciężko powiedzieć, czy jestem na zakrętasku, czy nie. Ale jestem w zasadzie gdzieś tu. No, na Rynku Wielkim na to by wychodziło. Tak, bo Grodzka jeszcze przecina się, widzę tu. Nie zepsułem niczego, nie? To jest ratusz. No to jest, wydaje mi się, że ratusz, nie? A tam jest pomnik Jana Zamoyskiego, tak? Tak mi się wydaje, że tam będzie pomnik Jana Zamoyskiego. Kanclerza Jana Zamoyskiego. Dokładnie tak. Czekajcie. Ulala. Ulala. Tak. Muszę jeszcze raz przyjechać do Zamościa. To na sto procent. Make guess. No, będę parę punktów. Nie, będę idealnie widzę nawet wcelowany. W porządku. Okej, ostatni przed nami.
Hmm. Pierogarnia, Wojtyński, Galeria Rynek, Pieszo Załyno, ulica Kromera, Olsztyn. Jestem na rynku w Olsztynie? Upewnijmy się, ale tak może być. Staszica, Okopowa, restauracja Lipka. Tu coś było. Możliwe, że jestem na rynku właśnie w Olsztynie. W Olsztynie też byłem kiedyś, mieliśmy znajomych jednych z Olsztyna, pamiętam jak byłem dzieckiem, pojechaliśmy do nich. I potem z nimi pojechaliśmy nad morze. I nawet nie pamiętam, jak się znają mi nazwisko teraz, jak tak sobie myślę o tym wszystkim, ale pamiętam jedno, że jak z nimi pojechaliśmy nad morze, to był, się zgubiłem w Jastrzębiej Górze, wiecie, na plaży kiedyś, jak byłem mały, no. Pięć godzin mnie rodzice szukali. Ale byłem na szczęście tyle mądrym dzieckiem, że płacząc, płakałem sobie, płakałem. I jacyś tam ludzie podeszli do mnie, pamiętam, Stare Miasto, ulica. I pamiętam, że poszedłem do ratowników. Poszedłem do ratowników i spędziłem, jakby siedziałem u ratowników. I u ratowników zostałem właśnie odnaleziony, nie? Więc w ten sposób było mój, mój tata czy mama w końcu trafili do takiego dużego punktu ratowniczego. W Jastrzębiej Górze był taki. Ceska Hospoda, Muzeum Warmii. Ja jestem przy ulicy, bo tam Stary Rynek, tak? Chyba ulica. Jestem! E, moment. Przepraszam, bo Mandziu przyszedł. Stare Miasto, Dziupla, Flying Tiger, Winyl, Joko, Staromiejska Pierogarnia, Ryszard Wojtyński, Galeria Rynek. Jesteśmy w stanie takie rzeczy zobaczyć. Tak patrzę na północ. A jestem przy ulicy Stare Miasto, czy nie? O, ciężko powiedzieć teraz. Co tam chcesz?
Prowadzisz odcinek? Ale ci pomogę.
Bardzo proszę. Chodź. Ja już kończę. Ostatnia mapa. Jestem w Olsztynie, muszę się tylko...
Znowu będę bezużyteczny.
Tak, dokładnie. Nie, jestem już na Starym Mieście, wiesz? Już jestem w Olsztynie.
Co to za challenge ciekawy?
Wiesz co, znalazłem polskie rynki miejskie dla kolegi Ignacego, więc wszystkie znalazłem, już zgadłem.
No, no to wiem.
To jest dosyć proste, tylko muszę się upewnić, że jestem w dobrym miejscu, wiesz, już bardziej nie gram o to, czy zgadnę, tylko żebym zgadł w pięć tysięcy. W jednym tylko dziewięć punktów się nie pomyliłem, więc bardziej strzelam już w drugą stronę. Jestem gdzieś tu, tylko to za mną powinna być fontanna, to jest fontanna. Ja jestem na ulicy Stare Miasto, tylko z której strony bardziej? Patrzaj, wróćmy na startową lokację. Tam była fontanna za budynkiem. Jak patrzę na północ, fontannę powinienem mieć w takim razie na wschód od siebie.
A weź odwróć, nie masz rozgałęzienia dróg z
Tu jest Stare Miasto. A, ta ulica idzie w ten sposób. Dobra, to wiem, gdzie jestem. Ja jestem w takim razie przy Galerii Dobro. Gdzieś tu jestem. Tu gdzieś jestem. Przy tym skrzyżowaniu, bo ulica... A, ona się kręci.
Bliżej, bliżej jesteś.
Już.
Poczekaj. Joko Sushi, Cepelia, Polskie Pracownie, Podwale, Stanisława Staszica. To też jest Stare Miasto? Też. pięć tysięcy.
A i tak, i tak.
Dobrze. Nie, dobrze kliknąłem, bo ja myślałem pierwotnie, żeby kliknąć tu, ale byłem tu. Czyli jest. Zobacz. Bez jednej, bez jednej lokacji, widzisz, bez dziewięciu punktów. Pomyliłem się w Toruniu, przesunąłem się o parę metrów. O tu.
A to mogłem wcześniej przyjść, bo ja w Toruniu byłem na rynku.
No. Byłeś na rynku w Toruniu? Byłem, jak byłem mały, ja dawno nie byłem tam.
Byłem.
A ty byłeś teraz w Pepsi tam, nie?
Dokładnie tak.
A, okej, to będziesz kojarzył. No dobra, ale to widzisz, trafiłem idealnie, jak trafiłeś idealnie na koniec odcinka, więc co, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. W ogóle ludzie, wiesz co mówili, żebyśmy zrobili, wiesz co? Żebym zagrał challenge z kimś i tu sugerowali siebie, żebym zagrał tak, że ja gram z zamkniętymi oczami, ty sterujesz myszką, ty sterujesz myszką i mówisz mi, co jest i ja mam ci na podstawie twoich rzeczy powiedzieć, co masz kliknąć.
O nie! <laughs> O nie! Ignacy, są żółte pasy.
Są żółte pasy.
Jest duże prawdopodobieństwo, że jesteśmy w postamerykańskim kraju.
<laughs> Nie. Ale wiesz co jest spoko, bo ten, bo jest taki w ogóle mapa taka bardzo popularna, ja teraz na niej gram, jeżeli już, Diverse World i tam po prostu nie wywala cię na takie, wiesz, wypizdowy dolne, tylko generalnie jest raczej, raczej normalne miejsca są, więc...
Okej, fajnie.
No, o to jest to, to, End Peak, to jest bardzo popularna mapa. No i to będziemy się mogli zastanowić na następnych odcinkach, więc ja bym Ignacy Byściewa, to był Mandzio i widzimy się jutro. Cześć!